Jeśli Państwo mają jeszcze, to zapraszam tutaj do mikrofonu. Ogranicza nas trochę kabel, ale tylko kabel na szczęście.
Tutaj rozmawialiśmy o czynniku ludzkim, wpadkach, wspomnieniach, a chciałbym spytać, co panu utkwiło z racji spotkania z jakimś politykiem? Coś, co było przewrotowe, zaskakujące, a na pewno coś takiego. I takie drugie szybkie pytanie. Co z pana karierą, jeżeli chodzi o lektora? Mówimy tutaj o mistrz mowy polskiej, tak? Czy nie czuł się pan tutaj, nie chciał się pan zrealizować w tej nowej formie i tak dalej, także.
Bardzo. Z tym mistrzem mowy polskiej to jest tak, że mój kolega Grzegorz Kajdanowicz, jak się o tym dowiedział, no to było pewnie z 10-11 lat temu, to mówi, słuchaj, to już chyba nie mają komu dawać tych tytułów, że padło na ciebie. I potem musiał jeszcze 9 lat poczekać, żeby jemu dali. A, taki był mądry. Nie, ja nie wiem, dlaczego dostałem, no taka decyzja była jury, ja nie miałem żadnego na to wpływu. I podkreślam, że jeśli już, to co najwyżej jestem mistrzuniem, a nie mistrzem, bo to już bez przesady z tym mistrzem. Nikt nie jest doskonały. Rzeczywiście zwracam uwagę, ale rzeczywiście zwracam uwagę na to, co mówię i jak mówię, ale nie mogę się pozbyć tego, że ciągle mówię rzeczywiście. Za często mówię rzeczywiście, oczywiście też, ale oczywiście to wiadomo, dlaczego jestem tą oczywistą oczywistością, kim jestem zainspirowany. A jeśli chodzi o spotkanie z politykami, ja tak Bogiem a prawdą to znam pewnie tak po imieniu, to jestem z trzema, może czterema. Z jednym byłem po imieniu, z jednym byłem po imieniu, ale jak został ważnym ministrem w kancelarii prezydenta, to od razu jak mnie spotkał, to mówił panie redaktorze do mnie.
Nazwiska.
Czyli dał mi znać, żeby jednak mówić do niego panie ministrze. No to mówiłem do niego panie ministrze. Jak przestał być tym ministrem, to zadzwonił do mnie i powiedział, że to może już teraz przejdźmy na ty. Ja mówię, słuchaj, panie ministrze, może jednak zostańmy na pan, bo po co to? Tak. Nie pamiętam jakichś takich sytuacji z politykami. Ja się w ogóle raczej staram z nimi nie bratać, no ale no, kilku znam z lat wcześniejszych. Wiedzą Państwo, z kim ja chodziłem do szkoły? Ja chodziłem do szkoły z Antonim Macierewiczem. Co prawda on trochę wcześniej niż ja, ale tak. Wiedzą Państwo, kto był moim asystentem na Wydziale Prawa i Administracji? No wiele osób z tych, które w tej chwili są w sądach, ale między innymi, i bardzo to miło wspominam, pani Krystyna Pawłowicz, pani magister Pawłowicz była moją, znaczy była asystentką, wtedy była asystentką i mówię, i te zajęcia, które prowadziła, były jakieś, ale z nią nie jestem na ty i nie byłem.